Synową tu do siebie za te czterdzieści zakazów, które przekroczyła.
O, nie wszystkie!
Wszystkie czerwone światło się zapaliło. Także trzeba chyba jakiś mandacik, co? No. Czy pouczenie? Pouczenie chyba, co? No. No to takie... No nie wiem. Co myślisz? Mandat czy pouczenie?
Pouczenie.
No to chyba pouczenie, nie? No. No. To co?
Ale kara musi być długa i uciążliwa.
Co zrobimy? To tak fajnie. No. To jest sto procent taki wolny od mandatu. Pouczenie, żeby ci się wiodło, żebyś te swoje dzieciątka wychowała. No jeszcze nie do końca, tak. No i żeby ci minęło następne czterdzieści.
Dam radę.
Damy radę, tak? Damy radę. I co? To może coś zaśpiewamy.
Było i od dzisiaj jest nowy dzień. Tak, dobrze mówię? Od dzisiaj jest nowy dzień, nowa karta, jeszcze nie zapisana.
Tak. Nowy rozdział.
Nowy rozdział i od dzisiaj będzie same bezmandatowo. Brawo!